Witajcie, kochani. Święto Światła, a więc najważniejsze święto, które symbolizuje zwycięstwo tego, co dobre, tego, co jasne i tego, co zgodne z Bogiem nad nocą, ciemnością i śmiercią. Jak co roku przypada w granicach dni pomiędzy dwudziestego grudnia a Wigilią Bożego Narodzenia dwudziestym czwartego grudnia. Tymczasem Święto Światła już nie jako ceremonia, a jako wydarzenie i jako rytuał powinno mieć swoje miejsce codziennie w Twoim życiu, w Twoim sercu, w Twoim wydarzaniu. Dzięki temu, jak mam możliwość się rozwijać i kształtować, dzięki temu, jak wiele dzieje się w świecie i jaką mogę mieć w tym uważność, otrzymałam niezwykłą możliwość stworzenia dla Ciebie Święta Światła, które otworzy w Twoim życiu, nie tylko w czasie roku, pełną przestrzeń cudu. Działanie to jest w stu procentach związane z najwyższą prawdą, której uczymy w zakonie Marii Magdaleńskim, z prawdą wody, lecz i również jest bezpośrednim wynikiem prawdy ognia, prawdy przemiany, prawdy, której uczył, uczy i będzie uczył Jezus. Oto bowiem Święto Światła, połączenie mocy Marii Magdaleńskiej, połączenie mocy Chrystusowej, Unia światła w Twoim sercu, w Twoim życiu, w każdej intencji, w której poprosisz i za którą masz odwagę podziękować. Święto Światła jako rytuał, ceremonia i przestrzeń cudu, w której pierwsza kropla, ta spływająca z fontanny życia, ta spływająca z początku aż do końca czasów, ta obecna, zanim którykolwiek z aniołów miał swoje imię, i pierwszy płomień, ten dający początek każdemu z ruchów, ten, który powoduje proces, ten, który zmienia.
Łączą swoją moc w Tobie i zgodnie z Twoimi intencjami, z tym, co masz w sercu, z tym, co masz w sobie, płyną dalej wraz z Twoimi oddechami, krokami i decyzjami, dając decyzję i nie tylko decyzję, a manifestację i świadectwo Twojej decyzji o zwycięstwie światła. Rytuał, którego dla Ciebie dokonuję, jest przeze mnie dokonany nie tylko w oparciu o moją własną moc. Jest połączeniem współpracy z istotami anielskimi i archanielskimi i tak jak woda, tak ogień jest pracą z pełnym potencjałem, który zawieram. I pełen potencjał również poruszy w Tobie. Jeżeli jest w Tobie nauka, a właściwie jeżeli jest w Tobie wiedza, Twoje serce zintegruje ją w działaniu i połączy. W rytuale tym otrzymasz czas na swoją intencję, czas na rozmowę z aniołami i uwaga, czas, przestrzeń i możliwość, by bezpośrednio skomunikować się z energią Marii Magdaleńską i Chrystusową w energii i w materii, w energii i w materii, w energii i w materii. Oto bowiem święto światła. Celebracja, która od pierwszej sekundy zrozumienia jest obecna w każdej kolejnej sekundzie życia. Jeżeli masz w sobie gotowość, by od tej pory każde Twoje słowo i każda Twoja intencja były wysłuchane przez świat i pomnożone przez dobro Boga, spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. Spotkajmy się tam, gdzie płomień i kropla spotykają się w miłości i mocy. W sercu. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Jestem dumna i szczęśliwa, że na tym etapie życia, na tym etapie istnienia mnie, istnienia Ciebie i istnienia Ziemi możemy przepłynąć swoim czasem przez siebie wzajemnie i stworzyć dobro.
Stworzyć sztukę i piękno, stworzyć przemianę i uzdrowienie. Stworzyć, powołać do życia i potwierdzić wdzięcznością każdy cud, który jest wpisany w Twoje serce i który masz odwagę i decyzję zmanifestować. Cieszę się, że bierzemy udział w tym życiu, w tym świecie jednocześnie i wzajemnie. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc.